osiemset trzeci odcinek Autofana to okazja do poznania najnowszego suwa Toyoty modelu Corolli Cross. Spojrzymy również na aktualne zasady przeglądów rejestracyjnych. Ale największą, mam nadzieję, niespodzianką będzie relacja o motoryzacji w Katarze, którą nagrałem podczas obserwowania mundialu.
Odpowiadając na Państwa pytanie, jaki jest główny środek transportu, już odpowiadam, jeździcie na kamelach. Przychodzi taki człowiek w białym stroju, właśnie tam z tyłu go w tej chwili widzimy, zakłada siodło, no i podróżujecie. Oczywiście jest to około jedno euro za przejechany kilometr. To tak tytułem żartu, a już niebawem pokażę, jakimi samochodami naprawdę tutaj można podróżować. I proszę bardzo, wylądowałem w Katarze na Mistrzostwach Świata i od razu przechodzimy do tematu motoryzacyjnego, czyli czym tutaj się jeździ na taksówce. Jak widzicie, sprawdzone tematy od Toyoty. Dawno nie siedziałem w tak czystej i pachnącej taksówce. Zobaczcie, ile on tutaj ma komputerów. Oczywiście każdy kierowca świetnie mówi po angielsku i za transport około pięciu kilometrów zapłacicie około dwadzieścia pięć euro. Witam Państwa bardzo serdecznie z Kataru na specjalnej wycieczce podczas Mistrzostw Świata. Porozmawiamy o motoryzacji, ale również jak wygląda cała organizacja w mieście, czym się tutaj jeździ i jak to wszystko wygląda. Oczywiście zaczynamy od samochodów elektrycznych, ponieważ ta elektromobilność jest ważna, jest ważna również tutaj, więc przedstawimy, jakimi samochodami można poruszać się po mieście, ale już za moimi plecami przejechały również suwy, samochody terenowe. Z naszych obserwacji siedemdziesiąt procent to są Toyoty. dziewięćdziesiąt procent aut, które się porusza po drogach, to są auta w kolorze białym. Natomiast taka ciekawostka, zapraszam na tą stronę portu, ponieważ hoteli w Katarze jest dość mało, więc komunikacja jest bardzo dobra, ale nie ma właściwie gdzie spać. Dlatego nasza ekipa nocuje na statku, który specjalnie przypłynął na premierę właśnie na Mistrzostwa Świata. Jest to podobno największy statek w Europie, który mieści ponad sześć tysięcy osób, ma dwadzieścia dwa piętra w górę i ponad trzysta metrów.
Jeżeli chodzi o ceny, głównie będzie dominowała tak zwana klasa średnia, czyli Toyota Camry jest tym samochodem, który będziemy tutaj widzieli bardzo często. One jeżdżą na taksówkach, ale pojawiają się też inne auta podobnej klasy. No ale oczywiście nie zabraknie również tych smaczków, jak na przykład G sześćdziesiąt trzy A M G, oczywiście najnowszy model, widać, że mocno dopasiony, natomiast tych samochodów jest bardzo mało. Co ciekawe, te Toyoty to wcale nie są tak naprawdę auta najtańsze, tak jak u nas jeździ Toyota Yaris, tylko jak widzicie na załączonym obrazku, są to głównie Land Cruisery i Toyoty Camry, głównie w kolorze białym. Warto tutaj też dodać, że komunikacja miejska jest w pełni elektryczna oczywiście. Można poruszać się o autobusem, jak również działa metro w Katarze. Oprócz transportu autobusami tak zwanymi wycieczkowymi, taksówkami, wielbłądami, jeżdżą również takie małe elektryczne wozy, do których może wsiąść no, tak od trzech do czterech osób i one rozwożą po całym mieście. Trzeba tylko takiego kierowcę upolować, no i zadbać o to, żeby zrozumiał nasz angielski, no żeby dogadać się, gdzie chcemy jechać. Podsumowując moją wizytę w Katarze, znajdziemy tutaj każdy rodzaj motoryzacji. W nocy oczywiście więcej tych bardziej egzotycznych aut, czyli Ferrari, Maserati czy nawet Lamborghini. Za dnia głównie Toyoty, głównie w kolorze białym. Czy chodzi tutaj o ekologię? Myślę, że niekoniecznie, bardziej o niskie zużycie paliwa, bo to są auta, które też głównie będą jeździły na taksówkach. Zobaczymy dużo Land Cruiserów, mało aut elektrycznych, więc myślę, że bardziej chodzi o fan z jazdy, o to, żeby pokazać się czymś dużym, a niekoniecznie czymś super ekologicznym. Każdy użytkownik samochodu, motocykla czy innego pojazdu przynajmniej raz w roku musi odwiedzić stację kontroli pojazdu. Dostaje tutaj pieczątkę w dowodzie rejestracyjnym, która umożliwia mu poruszanie się po drogach publicznych. Dzisiaj z kamerą Autofana sprawdzimy, czy czekają na nas tutaj jakieś niespodzianki.
Czy w przepisach dotyczących przeglądów rejestracyjnych zaszły ostatnio jakieś zmiany?
Tak, od pierwszego listopada zmieniły się przepisy odnośnie usterek w samochodach. Jest bardzo duża klasyfikacja usterek na usterki poważne. Doszło sprawdzanie między innymi systemu e-call, czyli wzywających pomocy przy wypadku. Samoistnie w pojazdach wyprodukowanych od pierwszego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku.
Ile czasu muszę zarezerwować sobie na taki przegląd i jakie elementy auta będziecie testowali, badali?
Między czterdzieści minut tak do godziny. Tak naprawdę sprawdzamy wszystkie układy, które są w samochodzie, tak? Począwszy od analizy spalin, yy, sprawdzenie układu hamulcowego, siły hamowania, układ zawieszenia, czy nie ma żadnych luzów, yy, do tego amortyzatory, w jakiej są kondycji, yy, oświetlenie całego pojazdu oraz wszystkie elementy, które tak naprawdę znajdują się w samochodzie, czyli system odmglający przednią szybę, czyli nawiew, do tego wycieraczki w jakim są stanie. Wszystko tak naprawdę musi być sprawne.
A co się wydarzy, jeżeli, no, nie daj Boże, zapomnę się i przyjadę um, później?
Tak naprawdę jest projekt ustawy, żeby były kary za spóźnienie się na przegląd. Na ten moment nie ma żadnych dodatkowych opłat przy badaniu technicznym, natomiast brak badania skutkuje na drodze oczywiście wysokim mandatem, bo jest do trzech tysięcy złotych.
Jakie zmiany czekają nas w niedalekiej przyszłości?
Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jest projekt ustawy, abyśmy robili dokumentację fotograficzną pojazdów na przeglądach oraz żebyśmy mogli przyjechać wcześniej na badanie techniczne niż y, mamy wyznaczony termin w dowodzie rejestracyjnym.
To
Jest taki projekt, żeby około miesiąca można było przyjechać przed datą końca y, badania technicznego, który mamy ważny.
super. Toyota Corolla zaistniała na rynku motoryzacyjnym ponad pięćdziesiąt lat temu. W historii pojawiła się jako sedan, hatchback, kombi, natomiast dzisiaj patrzymy na zupełnie nowego Crossa, czyli S U V-a w hybrydowej wersji. Czy pojawienie się Corolli Cross oznacza, że nie będzie już starej, dobrej Corolli?
Zdecydowanie nie. Pozostają nadal Corolle w kombi, w hatchbacku, w sedanie. Samochody przechodzą aktualnie facelifting i dosłownie za dwa trzy miesiące zobaczymy je po faceliftingu na drogach.
To czym w takim razie charakteryzuje się ta e, wersja Cross?
Jeżeli chodzi o Corollę Cross, zdecydowanie Toyota stawia na bezpieczeństwo, jak i też na właściwości prowadzenia. Niższy środek ciężkości hybrydy powoduje to, że pokonywanie zakrętów jest zdecydowanie lepsze. Dodatkowo też jakby Toyota nawiązuje cały czas do pierwszego suwa RAV cztery, więc tutaj mamy samochód nawiązujący wielokrotnie.
Okej. Czy użytkownik zamawiający to auto może wybrać z kilku czy jednej wersji wyposażenia?
Na dzień dzisiejszy posiadamy trzy główne wersje. Do wersji środkowej możemy dobrać dodatkowo pakiet. Tak naprawdę można powiedzieć, że mamy cztery różne wersje wyposażenia.
Jak dotychczasowe doświadczenia hybrydowe wpłynęły na osiągi i spalanie tego auta?
Jest to piąta generacja, czyli ponad dwudziestoletnie doświadczenie w układach hybrydowych Toyoty. Na pewno poprawiamy prędkości maksymalne, na których możemy przejechać na silnikach elektrycznych. Dodatkowo ograniczamy zdecydowanie spalanie paliwa. Czwartej oraz piątej generacji zaczynamy zmniejszać wielkość układu napędowego hybrydowego. Dzięki temu coraz większą mamy przestrzeń bagażową oraz y, więcej komfortu dla osób siedzących w tylnym rzędzie siedzeń. Uważam, że jednym z najciekawszych rzeczy, który ten samochód posiada, to jest kontrola wysiadania z samochodu. Czyli w momencie, kiedy zaparkujemy samochód, wysiadając z samochodu, wykryje nadjeżdżający pojazd za nami i nie pozwoli nam otworzyć drzwi. Dzięki temu nie wyjdziemy pod jadący samochód.
A coś ciekawego we wnętrzu znajdziemy?
Oczywiście nowy system multimedialny, nowe ekrany licznika oraz obrotomierza. Nawigacje będą aktualizowane w chmurze. Wszystkie multimedia też będą znajdowały się w chmurze.
Wsiadając do nowego suwa Toyoty, mam wrażenie, że wchodzę do RAV cztery. Oczywiście większy brat Crossa będzie dłuższy i szerszy, ale nawet tutaj wnętrze jest bardzo obszerne. Auto z pewnością spodoba się wszystkim, którzy lubią siedzieć wyżej, chcą mieć dobrą widoczność i tak zwane jeszcze wyższe poczucie bezpieczeństwa. Napęd na cztery koła to jest to. Układ hybrydowy, który tutaj zastosowano, faktycznie przekłada się na jeszcze niższe zużycie paliwa. Auto świetnie sobie radzi w tym kopnym śniegu. Oczywiście przypominamy, żeby założyć opony zimowe, szczególnie w takich warunkach, a przy tym cały czas spalanie zostaje na naprawdę fajnym poziomie.